Dzień dobry, Aretka, co robimy? Co gotujemy? Co smażymy?
Y,
Co się pichci?
Śniadanie dla Oliwii, wiesz?
Aha. Co takiego? Płatki? Czy coś innego?
Tak, owsianka. Akurat ty zawsze jak pokazujesz, to ja akurat robię tą samą.
Płatki, owsianeczka. Wszyscy pomyślą, że je tylko owsiankę.
Chciałam dać naleśniki, bo Wiktorowi robiłam naleśniki na śniadanie, ale ona naleśnikiem rzuciła o podłogę.
Mhm. Aha. <laughs> Mała buntowniczka.
Dlatego stwierdziłam, że
I już ją słychać, już się domaga jedzenia. Ja ogólnie jestem przeciwnikiem płatków. Nie o tym dzisiaj. Dzisiaj vlogujemy, dzisiaj jadę w końcu do fryzjera. Nie byłem u fryzjera chyba cztery tygodnie. Miałem jechać w tamtym tygodniu, ale wypadły nam te borówki. Więc nie było takiej opcji, więc teraz jadę. Muszę jeździć ogólnie chyba co dwa, trzy tygodnie, nie rzadziej, bo później wyglądam jak źle. Eee, news! Przyjechał wczoraj Marek po sadzonki borówki amerykańskiej. E, a nie, jeszcze wam pokażę. O! Jeszcze wam pokażę. Przyjechał Marek po sadzonki borówki amerykańskiej i wziął ze sobą przyrządy, żeby zajrzeć mi do... E, zajrzeć mi do mojego, e, do moich świateł. Boże, te, te, ten bagażnik to jest normalnie przeklęty, nie? Jeszcze do tego trzeba byłoby zajrzeć. <laughs> Nie no, przyjechał Marek, żeby zajrzeć i ja już wam jakiś czas temu mówiłem, mieliśmy ten samochód u elektryka. Elektryk, znaczy my sprawdziliśmy z Arletą wszystkie bezpieczniki. Dwa razy, bo raz Arleta, później ja jeszcze przeleciałem przez to, żeby nie było, że coś jest przeoczone. Później Arleta pojechała do elektryka. Elektryk posiłkował się tym, że wszedł na YouTube'a i szukał, gdzie są bezpieczniki, bo sam nie wiedział, ale no dobra, no nie wszystko musi wiedzieć. Tak czy jak sprawdził wszystkie bezpieczniki, powiedział, że wszystko jest dobrze, nie może nic znaleźć i po prostu, po prostu powiedział, że nie zrobi. Masakra. E, wczoraj przyjechał Marek, a tutaj już wam nie będę ściągał, tutaj są bezpieczniki. E, wyciągnął bezpiecznik, wsadził, podłączył światła i działają. Mamy przyczepkę działającą, czyli to znaczy tylko tyle, że w tydzień wcześniej wydałem dwieście funtów na busa. Trochę niepotrzebnie. <laughs> Trochę niepotrzebnie niestety, bo gdybym, e, gdyby te światła działały, to pojechałbym, e, pojechałbym sobie normalnie na legalu e, z przyczepką. Pożyczyłbym po prostu od szefa i sobie bym pojechał. No ale trudno. Ważne, że działa. Tak więc super, super, że po prostu wyciągnął bezpiecznik, wsadził i działa. E, możliwe, że zaraz gdzieś włożę i nie będzie działać, ale już wiemy, że działa. Już wiemy gdzieś, gdzie, gdzie, gdzie może być problem. E, tak więc super. E, dobra, ja się wybieram do barbera. Byłem jeszcze rano Scottowi pomóc. Dzisiaj jest sobota. Wczoraj Rumun e, zapomniał nam powiedzieć, przed godziną czwartą powiedział, że nie ma pszenicy. Pszenicę muszą mieć kurczaki tam, e, pełen, taki, no, kilka procent pszenicy do, dodane. I w piątek już po pracy, ja już byłem w ogóle po pracy, bo ja godzinę wcześniej wczoraj zacząłem i o trzeciej skończyłem, no on przed czwartą dzwoni, że nie ma pszenicy. Ja mówię, no to, no to nie ma, no to trudno, ja tego na pewno nie zrobię. On mnie tam pytał, czy zrobię to weekend. Ja mówię, że nie, bo ja jestem backupem, no to czyli niektóre rzeczy faktycznie powinienem gdzieś tam zrobić, ale ja jestem bardziej backupem do e, alarmów. No ale tak czy inaczej ja powiedziałem, że nie, a później szef napisał esej na grupie, że świetnie nam poszło w tym tygodniu, że ten audyt był i tak dalej, ale że przez to, że był taki, e, że był taki Była taka pogoń, żeśmy tak byli tym audytem e, przejęci, to nikt nie był, ja nie byłem jakoś specjalnie przejęty, e, to zapomnieliśmy zrobić tego, nie? Czyli e, usprawiedliwił jednocześnie tego naszego Rumuna, a wkopał nas, że musimy to dzisiaj zrobić. Jeszcze tak napisał. E, no ja się odpaliłem jak cholera, ja napisałem, że mogę i wczoraj w nocy pojechałem załadować przyczepę, powiedziałem, że ja mogę załadować przyczepę, powiedział, że to jest między mną a Scottem, musimy to zrobić. Ja pojechałem w nocy załadować przyczepę, Scott nigdy nie pompował zboża, więc ja dzisiaj rano mu tam poszedłem i pomogłem, po prostu pokazałem mu, jak się obsługuje ten traktor przyczepę, bo to jest, no to jak ktoś tego nie robił, to po prostu nie będzie wiedział, jak to zrobić. No i, no i robi to w tej chwili, ja, a ja w tym czasie wybieram się do fryzjera. Dzisiaj jest naprawdę sporo do zrobienia, bo jeszcze sadzimy te ostatnie sadzonki, dzisiaj jest bardzo ciepło, więc też chcę skorzystać z tego dnia, chcę jechać, e, chcę jechać gdzieś tam na pasieki dzisiaj, jutro, mam film do nagrania na angielski kanał i jest ogólnie bardzo, bardzo dużo rzeczy do zrobienia. E, na pasiece będzie chyba najwięcej z tymi borówkami. E, coś tam z dzieciakami chcemy porobić, ogólnie wiecie, no chcemy skorzystać z takiego dnia, tym bardziej, że już w przyszłym tygodniu przychodzi bardzo e, brzydka pogoda, więc e, nie ma się, nie będzie się z czego cieszyć. Teraz mamy godzinę dziesiątą, za cztery godziny, za cztery minuty godzina dziesiąta i stopni mamy szesnaście nam pokazuje, ale podejrzewam, że jeszcze tyle nie ma. E, samochód stał w miejscu, podejrzewam, że się troszeczkę rozgrzał na tym słoneczku. Podejrzewam, że jest mniej troszeczkę, z czternaście, ja tak zawsze daję z dwa stopnie mniej, ale dzisiaj ma być szesnaście e, w szczycie. Czyli załóżmy, że gdzieś tam o dwunastej pierwszej może taka temperatura faktycznie wyskoczy. Dobra, tymczasem ja się e, zabieram, jedziemy do barbera. E, co jest ważne, e, ja ten odcinek oczywiście nagrywam wcześniej. Dzisiaj jest Dzień Kobiet, ja jeszcze dzisiaj Arlecie nie złożyłem żadnych życzeń. E, niech się czuje troszeczkę rozczarowana, ja pamiętam. Nie, nie da się nie pamiętać w dzisiejszych czasach o Dniu Kobiet, bo wejdziecie na Instagrama, wejdziecie na Facebooka i wszędzie normalnie e, no, zalewają was posty na ten temat. Tak więc wybierzemy się też gdzieś do sklepu, żeby kupić jej e, jakieś kwiatki. Kiedyś bym kupił jakieś czekoladki, ale odkąd jest na keto, to czek- czekoladki raczej mile widziane e, nie są, bo będą tylko kusiły. <laughs> Będą tylko kusiły, a e, nic poza tym. Dobra, lecimy w drogę. Jesteśmy. Na myjnie nie jadę. Byłem w koście, w kibelku. No i lecimy. Zobaczcie, jak to fajnie dzisiaj wygląda wszystko. Ludzie chyba częściej na pieszo niż w samochodach. Ale szkoda jechać samochodem w taką ładną pogodę. Jak na tą godzinę jest tak ciepło, to na później będzie naprawdę przyjemnie. W ogóle dzisiaj myśleliśmy też o grillu przy domku. To znaczy moglibyśmy sobie gdzieś tam sadzić nasze <laughs> borówki, dokończyć nasze dzieło i jednocześnie sobie coś tam pichcić, ale zobaczymy. Patrzcie, jakie drzewa pościnali.
Gdybym nie widział pni, to bym nie pamiętał, że tu jakieś drzewa były w ogóle. Mam nadzieję też, że nie będzie kolejki u fryzjera. Ja tylko mam nadzieję, że tylko wskoczę i wyskoczę. No i lecimy dalej, lecimy dalej, bo lecimy do Sainsbury'sa, tak sobie pomyślałem, żeby kupić e, coś dla Arlety. Tam będzie chyba najlepiej. Zobaczcie, ile śmieciorów. <laughs> Zawsze na to zwracam uwagę. A tutaj szczególnie w Anglii jest tego naprawdę brud. Ludzie mają wszystko, patrzcie, w tyłku. O, na przykład tu. Tu, tu, tu i tu. <laughs> Wszędzie, no wszędzie. Dobra, ja już przeskakuję, bo za chwilę e, przechodzę przez ulicę. Fajnie, jakby nikt mnie nie rozjechał. Dobra, zrobiony. Wygląda teraz jak, jakbym kask miał założony. Ulizany. No ale fajnie zrobione. Teraz mnie za krótko nie obciął. Dogadaliśmy się już dokładnie, bo ostatnio byłem trochę, trochę nie tak obcięty, jak chciałem. A teraz od razu stanowiliśmy sobie wszystko. Kwestia dogadania, jak wiadomo. Dobra, ja pędzę. Teraz szybko do Costy. Kupię sobie tradycyjnie kawę. No i później lecimy dalej. Tędy szliśmy, to nie było praktycznie korków, a teraz korek na jakieś dwieście trzysta metrów. Wracając do fryzjera, to troszeczkę mi się udało, bo e, tylko jedna osoba przede mną była, tak więc obciął tą osobę i udało mi się wskoczyć, wyskoczyć. Zawsze idzie praktycznie szybko, chyba najwięcej to były dwie osoby przede mną. Tak więc póki co mam fuksa. Czasami e, mówi, że ma tam kilka osób jakby zapisanych. On nie zapisuje, ale ma kogoś tam, kto przyjdzie, kto mu zadzwoni i powiedział, że przyjdzie, to to e, gdzieś są tam wciśnięci, ale jak ja wejdę, no to on mnie weźmie wcześniej. Póki co mam szczęście. Chyba najbardziej to, co lubię po wyjściu z bar- od barbera, to yy, zapach tymi wszystkimi psikadełkami, którymi mnie wypsika. Później to czuć, aż żal się kąpać. Na myjnie nawet nie jadę. Nawet o tym nie myślę. Znowu zabulę kasę i <laughs> samochód będzie czysty przez dwa trzy przejazdy. Przed następnym weekendem prawdopodobnie go umyję, bo mamy kilka wyjazdów, tak więc koniecznie. Mamy kawkę. Pędzimy do samochodu. Jesteśmy. Jak? Fryzurka? Jakoś tak inaczej. Inaczej mnie trochę podciął. Mniejsza o to. Eee, ale dobrze. Nie, żeby było, że źle. Eee, kawka duża, latte. Eee, ludzi w Coście naprawdę bardzo dużo, byłem zaskoczony. Eee, jeszcze chyba tyle nie widziałem, odkąd tutaj jestem, ale to jest chyba pierwszy tak ciepły dzień. Eee, jeszcze weekend, tak więc się też nie ma co dziwić. Eee, jutro powtórka z tej pogody, no i później coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej, do... nawet deszcz ze śniegiem pokazują w jakiś dzień i tylko siedem stopni na plusie w najcieplejszym momencie. Normalnie ma być nawet minus dwa w nocy.
Tak więc dobrze oglądać prognozę pogody, mieć to wszystko pod uwagą. Ehm, na przykład jeżeli ma się pszczoły, no to to są bardzo ważne informacje, które trzeba wykorzystać na swoją korzyść. Eee, dobra. Ja się stąd zabieram. Teraz jedziemy do Nantwich. Nantwich mamy w drodze powrotnej do domu. E, zajedziemy sobie to, tam do Sainsbury'sa i no i zobaczymy, co kupimy Arletce. W tym korku stoję ja, niestety. Tam do świata mamy jeszcze naprawdę bardzo daleko, a stoimy już tutaj. Myślę, że będzie dobre trzysta metrów. No ale nie ma się co dziwić. Sobota, ta godzina, ludzie po prostu załatwiają sprawy. Sobie jaką tam reklamę dali, taką cyfrową. Taki wielki telewizor. Jakie to bardziej jest produktywne, ile tych reklam się tutaj więcej wyświetli, ile my ich więcej zobaczymy stojąc w korku. Jakie Ferrari pojechało. Dopijemy kawkę. Zostało dosłownie na dwa łyki i można ruszać w drogę. Brudniutki ten samochód, co? Idziemy do Sainsbury'sa. Tam mi się wydaje, że jest największy wybór kwiatów, ee, bo o kwiatach myślę. Myślałem o takich ciętych i myślę o takich doniczkowych. Zobaczymy, co znajdziemy. Ogólnie mm, wiecie, jak u Arlety wyglądają kwiaty doniczkowe, ale ostatnio Arleta odkryła, że podlewając je, one wcale nie muszą uschnąć. I nawet te kwiaty, które już jednym korzeniem były na tamtym świecie, e, odżyły, więc biorę też takie żywe pod uwagę, nie tylko cięte. Ale zobaczymy, co znajdziemy w środku. Mam nadzieję, że coś ciekawego, ładnego. Dobra, zobaczmy na cięte kwiaty. No są ładne, nie ma co po... Tutaj mamy żywe. Jeszcze zobaczmy sobie tutaj, też są cięte. O, patrzcie, jaki fajny. Eee, huh. Jaki wybrać? Tego Arleta już zabiła, to może nie. No tak trochę bardziej patrzę na żywe te kwiaty, nie? No bo wydaje mi się, że Arleta będzie bardziej zadowolona. O, to jest coś takiego jest fajnego w słoiku, ale to też raczej nie Arlety gust. I tak naprawdę myślę o którymś z tych. Ten, ten nie wygląda za dobrze, bo jak widzicie, korzenie ma na wierzchu. Ten wygląda w miarę okej, co? Hmm. Zastanawiam się nad tym lub nad tamtym. Chyba wezmę tego. Wygląda dosyć ładnie. Dobra, ale róże. Róże też weźmiemy. Obciekać, obcieknąć muszą. Strasznie mokre. Teraz jakoś muszę się do tego samochodu zabrać, a nie jest łatwo. Kręcić vloga, trzymać kwiaty w jednej ręce, w drugiej ręce. Jeszcze borówki sobie kupiłem oczywiście. Stanąłem sobie daleko.
O kurczę, nie jest łatwo. Nie jest łatwo to gdzieś rzucić. Różyczki tutaj. Może tą cenę zabiorę, co? Jest szansa, że Arleta nie wejrzy mojego vloga. Wtedy nie zobaczy y, ceny. Yy, no, powinny dojechać. Co myślicie? Chyba tak. A tutaj boróweczki. Ja jestem jednak borówkowy chłopak, nie? E, kupiłem Arlecie kwiata ciętego i, i żywego. Cięty będzie teraz fajny, a żywy będzie po prostu taką dłuższą pamiątką. A przypominam, że nagrywam to w Dzień Kobiet. Dobra, zobaczymy jakie borówki. Jestem ciekaw, czy coś dobrego, czy nie. Widzicie takie pudełeczko? Ono ma pięćset gram. Ja je bez problemu zjem, <laughs> zanim dojadę do domu. O, oj, już mi się nie podobają. Miękkie. Mm. Mm. No ale czego możemy się spodziewać o tej porze roku? Tylko miękkich borówek. Mocno, mocno nie za bardzo. Prawie każda jedna jest miękka. No, średnio. Dobra. Nie zjem ich za dużo. Eee, co ważne, to to, że niedługo będziemy mieli swoje borówki. No dobra, jeszcze długo. Dobra, jesteśmy w domu. Arleta widzę, że już sadzi pracuś ee, borówki, tak więc idziemy do bagażnika, znaczy bagażnika, do tyłu. Weźmiemy kwiatki i idziemy zanieść Arletce. A jeszcze tak wracając do kwiatków. Yy, ja jestem ogólnie taki troszeczkę byłem nastawiony przeciwko temu, żeby to pokazywać na vlogu, ale mówię, nagram reakcję, niech będzie coś nowego. Eee, nie wiem, czy oglądaliście kiedyś swojego czasu, ja oglądałem bardzo często Akopa Szostaka, który swojej kobiecie zawsze dawał te róże wszędzie na Facebookach i tak dalej, zawsze dodawał te posty, jak i bukiet kwiatów. Eee, ona dostawała od niego, no i co, niedawno się rozeszli. Tak więc wiecie, te kwiaty, które influencerzy wam pokazują, to tyłek rozbić. Przewrócił się, ale ziemia się nie wysypała. Okej, weźmiemy. Weźmiemy tego. Polecimy bez cięcia, co nie? Idziemy do Arletki zobaczyć. O, wiem jak to zrobimy, czekajcie. Nie wiem jeszcze jak to zrobimy. Czy iść tędyk? Czy iść tędyk? Pójdziemy tędyk. Bardziej zaskoczymy Arletkę. Wszystkiego najlepszego, kochanie. <laughs> Proszę.
Kurwa, ja taka...
Taka brudna.
Taka nieogarnięta jestem.
Kupię ci zdechłego i żywego.
Wow, dzięki. Kurde.
Proszę.
Dziękuję, no ten fajniejszy.
Ten fajniejszy? No tak właśnie myślałem, że w doniczce będzie ci się bardziej podobał.
No, dziękuję, kochanie.
No, no.
Jakie to ładne.
Jaki ja ładny, no widzicie?
A ja taka brzydka.
<laughs> Arletka sadzi. Ile posadziłaś? To wszystko tutaj posadziłaś, tak?
Taki piękny
<laughs> Te wszystkie posadziłaś, co tutaj są, tak? Po tej stronie? Ten e, Artur będzie po e, około pierwszej albo drugiej będzie po borówki.
No nie, tam trochę też poukładałam. I zaraz coś miał ktoś przyjechać po te trzy krzaczki. To muszę je posadzać wszystko do tego, do
Aha, tutaj już trzy czekają. Do worków. No, to dobrze.
Mi się wydaje, że chyba znowu braknie tej ziemi.
Anglik, Polak, po te trzy?
Nie... A, Anglicy.
Anglicy. Już niewiele zostało, zobaczcie. Już resztki, resztki, resztki. Jak dzisiaj... E... Tyle z doniczek zostało tylko, tak?
No.
A nie, to jeszcze dużo, jeszcze tutaj są.
No jeszcze tutaj, no. No to i tak i tak dużo.
Myślałem, że tylko te.
Aby to trzeba te najładniejsze wybierać.
Mm, tak, te najładniejsze już do doniczek wrzucać i, i tyle. Ta jest bardzo brzydka, nie?
No.
I ją też wrzucimy do doniczki, niech, niech ona się...
Tak, tak, to słuchajcie, ją to można nawet może do tej małej na końcu. Czy nie?
Nie, chyba.
Jak, znaczy jak braknie.
Chyba. No, no jak braknie, to można do małej, spokojnie. No, można tak zrobić. Można w ogóle niektóre do małych, bo na przykład ta też się nadaje do tej e, trzylitrowej doniczki. I one sobie tam, one sobie tam dojdą, nie? Później ktoś je kupi już, jak będą się nadawały.
Tutaj też jest taka, tam jedna, widzisz?
Aha, ta też, no. Ale listki puszcza, więc nie jest źle z nią. No, dobra.
Takie chwasty.
Aha, takie coś było? Patrzcie, co rosło.
No.
To mlecz. Mlecz ma bardzo długie korzenie.
No mlecz ma, no masakra.
Zobaczcie. Kiedyś pamiętam jak... E... Pamiętasz, jak u nas przed tym była taka susza? Trawa cała wyschła, a tylko mlecze były zielone. Przez to właśnie, że mlecz ma takie korzenie.
Aha, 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 tak, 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 no, no.
Yy, w dół idą, tak jak tutaj też.
Chyba ten, nie? Połamaliśmy sobie.
Ojej, no połamaliśmy kurde winogron. Yy, agrest. Trzeba zobaczyć, jakiej, jakiej ziemi potrzebuje agrest i też go...
Patrz, ale puszcza zielone listki.
Tak, tak, puszcza, bo on jest, on jeszcze spoko jest. Ten to wczoraj został zdeptany.
Kurczę. Ja tu łażę, nie patrzę.
No, yy, i było coś jeszcze, ale nawet nie widzę śladu po tym, więc... <laughs>
Pewnie tu pod tą kupą ziemi.
Pewnie pod tą kupką ziemi gdzieś tam coś rośnie. Dobra, to co, ja kończę vloga. Na dzisiaj, do kolejnego odcinka. Arletka umorusana.
Nie, ja nie może mi lepiej nie pokazuj.
<laughs> Dobra, widzimy się w kolej...
Niekorzystnie wyglądam.
Widzimy się niekorzystnie. O, nowa fryzurka wszystko nadrabia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja myślę, że kurde, jak tak patrz.
Ty sobie pojechałeś do fryzjera, ja musiałam sobie sama grzywkę ciachać.
Arleta właśnie sama coś. Ale wiesz to, grzywkę ja bym też sobie ciachnął, jakbym tylko miał grzywkę sobie ciachnąć.
Nie no, ja, ja do fryzjera to nie chodzę.
Dobra, do kolejnego odcinka. Ale piękny kwiat. Subskrybujcie, komentujcie. Cześć.